Runda pierwsza.
Spokojnie, kurwa, nie pchamy się, prawa ręka. Pamiętaj o biodrach. Prawa, prawa, prawa ręka, prawa ręka. Tak jest, ciągle, ciągle ją chodź, już bioderka zmieniasz. Tak jest, bardzo i spokojnie. Prawa ręka ciągle, ciągle jest bardziej wysunięta. Ciągle bardziej wysunięta. Biodra, biodra, hop. Tak jest, przechodź sobie. Tak jest. Bardzo ładnie, prawa. Prawa, spokojnie. Nie bezpośrednio, nie bezpośrednio lewym, nie bezpośrednio. Uważaj, ręka prosta. Pamiętaj o wyjściu w klinczu, pamiętaj co robić, pamiętaj co robić.
Obracaj!
Obróć, obróć. Bartek, obróć go, Bartek, obróć go.
Dobra, góra, lewa ręka ma miejsce pod pachę. Lewa ręka, obniż pozycję! Obniż pozycję!
Góra niżej.
Obniż pozycję, lewa ręka pod pachę.
Lewa ręka od środka, Bartek! Lewa ręka od środka! Pierw go obróć, potem będą ciosy. I obróć, obróć.
Spokojnie, spokojnie, dobra. Już, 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 zrywamy, tak.
Rozerwij pamiętaj, ciosy, ciosy, ciosy.
Dobra, łokieć!
Tak jest, Bartek, tak jest, dobrze, trafiłeś, trafiłeś.
Wejdź pod klip, pod pachę i spokojnie oddychaj sobie, on się już pompuje.
Lewa ręka, lewa.
Szerzej na nogach, szerzej, szerzej na nogach.
Szerzej, szerzej nogi, szerzej nogi, kura. Odstaw nogę.
Odstaw te nogi ciasno, szerzej na nogach.
Dalej, szerzej nogi, kura, obniż pozycję szerzej, poruszaj się.
Spokojnie.
Poruszaj się.
Trzymaj. Biodra w siatkę mocno, biodra w siatkę, biodra w siatkę.
Chodź tu, kura. Druga noga, drugą nogę.
Spokojnie, na udo, na udo, na udo. Szerzej na nogach.
Trzymaj tą rękę.
Włóż tą lewą rękę pod pachę.
Lewa ręka tam ma być, lewa.
Głębiej włóż tą lewą rękę, głębiej lewą rękę włóż.
Na klatkę, połóż, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, Bartek.
Nic nie ma. Obniż pozycję.
Burmistrzem? Będzie? Będzie bardziej elegancko, nie?
Tak, tak jest. Drugą rękę suwaj, drugą rękę, lewą.
Czyli zostanie Olaf Makiewicz.
Obniż tą pozycję, niżej jest ręka.
Makiewicz. Właścicielem, prezesem, jak będzie.
Lewa ręka pod pachę.
Jego Zola.
Spokojnie, ciągaj. Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Dawaj, stań, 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 stań!
Dobra, zerwij to!
Zerwij klincz, Bartek!
Kolano!
Głowa, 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 Bartek!
Kolano! Lewe kolano na udo! Lewe kolano na udo teraz. Tak! Jeszcze raz to samo. Lewe kolano na udo! Lewe kolano na udo. Podnieś kolano, zerwij ten kij. Zerwij ten kij. Nie, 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 nie. Podnieś kolano. Trzymaj ciasno. Lewa ręka pod pachę. Już lewą rękę pod pachę.
Prezes, szef, przedstawiciel.
Spokojnie.
Tam jest kilku.
Spokojnie. I jak będzie możliwość, zerwij łokieć.
Rodzina też tak dalej.
Łokieć do wyrwania. Już, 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 już. Kolana, kolana, prawe, prawe kolano kopie. Kop prawym kolanem.
Rękę nie dać!
Głowa pod brodę. Nie zostawiaj głowy.
Głowa!
Głowa pod brodę.
Pod brodę, pod brodę.
Trzymali. I tak kolana, lewe kolano kopię teraz. Prawe kolano teraz. Prawe kolano z góry. Tak. Jeszcze raz prawe kolano z góry. Jeszcze raz. Będzie bolała później ta noga.
Wepchnij go do narożnika, wepchnij go do narożnika, wepchnij go tam, góra. Bartek, przejdź z nim tam dalej. Ręka, ręka z powrotem, lewa ręka, lewą rękę.
Głowa, głowa, nie zostawiaj głowy z boku. Głowa pod niego skierowana. Bartek, zer, zerwij to. Prawa ręka na...
I zerwij to, zerwij, zerwij!
Zerwij to, zerwij. Odwracaj się.
Odwróć się, odwróć się, odwróć się, góra!
I do narożnika. I teraz plecy do narożnika, dawaj.
Odwróć się!
Plecy do na... Lewa ręka, przełóż lewą rękę.
Odwróć się, lewa ręka, przechodź lewą ręką, lewą ręką, mocno, jeszcze, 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 nogi, nogi szeroko, szeroko, szeroko nogi, szeroko, szeroko, włóż tą rękę, wciskaj, wciskaj, przejdź, przejdź, nogi nie podnoś tu, włóż tą rękę,
Przełóż, przełóż, tak, już masz szerzej na... Na nogach. Tak, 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 tak. Spokojnie. Tak, i trzymaj teraz, trzymaj teraz sztywno.
uważaj, nogi, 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 chodź na to.
Sztywno ma... Sztywno trzymaj teraz, sztywno. Przed ramię włóż i łokieć, łokieć, tak.
Tak jest, jeszcze, spokojnie, nogi, uważaj nogi.
Jeszcze raz to samo, jeszcze raz. Dostał góra. Góra dostał, spokojnie.
Spokojnie, dobrze, dobrze pracujesz, dobrze pracujesz. Uważaj na tą rękę, uważaj nogę, postaw tą nogę, postaw tą nogę.
Kolano, kolano, nie zajmuj się tą ręką, kolano lewe kopie. To tak.
Ej, pod rękę, pod, pod pachę, pod pachę mocno.
Wy... O. Tak, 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 tak.
Bartek mocno.
Pod łokieć lewa ręka, pod łokieć lewa ręka. Spychaj głowę do dołu, głowa do dołu.
Na dół, na dół, nie ciosy, nie ciosy.
Głowę spychaj do dołu, tak.
Tak, przejdź tą nogą, połóż ją na ziemi, szerzej. Przejdź, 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 na, na.
Przełóż tą nogę na zewnątrz.
Nie stój tak nogami, nogi, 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 Bartek.
Lewe kolano teraz kopię. Postaw prawą nogę i lewe kolano kopię.
Stój rękę, stój drugą rękę, tak jest, na dół, na dół.
Teraz tak, odpychaj to samo.
Masz, masz.
On już jest skupiony na głowie. Kolano. Bartek kolana.
Postaw Bartek. dwadzieścia pięć sekund, Bartek.
dwadzieścia pięć sekund, rób.
Postaw tą nogę, powywal tą nogę, postaw ją, bo cię powali. Spokojnie, spokojnie, trzymaj, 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 trzymaj. Od środka, od środka rękę, Bartek, lewa ręka, lewa ręka, Bartek, Bartek!
Już nie ma.
Lewa! Do niego!
Spokojnie, spokojnie. Końcówka rundy.
Bartek, do narożnika, do narożnika. Rękę, popracuj na nogach. Tak jest, zamieniaj biodra. Odejdź, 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 odejdź. Tak jest, tak jest. I spokojnie, i tak pracuj, nie wpadaj tą prawą!
Nie, nie, chodź!
Bartek, chodzisz ciągle, rób co robiłeś, podejdź, i bioderka. Nie daj się tu zapędzić, tak jest! Przechodź, przechodź, przechodź. Prawy! Bartek, wysuń tą prawą rękę trochę. Bartek, prawa ręka, to się wygina. Jak tak podchodzisz, zrób ten bezpośredni lewy. Chodź, podbródek masz, jak tak pada. Jak tak pada, rób podbródek. Prawą wysuń, nie ko! Ręce, Bartek, ręce. Prawa ręka, wysuń trochę ją, wysuń trochę ją, trzymaj sobie żelazo tam, trzymaj.
Odskakuj, odskakuj, odskakuj. Bartek, nie spadaj tam! Spokojnie. Będzie na to czas, spokojnie.
To, co ci mówiłem w przerwie rundy.
Wysuń tą rękę. Tak jest. O.
Teraz.
Teraz wchodzisz, po każdym zatrzymaniu się, Bartek! Po każdym zatrzymaniu. Nie wpadaj tak mocno.
Minuta poszła, nie.
Nie wpadaj, Bartek, tak mocno, trafisz zaraz. I teraz patrz podbródek, podbródek, Bartek! Podbródek tam masz! Jak tak wchodzi podbródkiem weź! Lewa podbródek, lewy podbródek, góra! Spokojnie, spokojnie, uspokój się. Uspokój. Prawą rękę wysuń, Bartek. Ej! Doszło, doszło, Bartek, nie cofaj, nie cofaj się, Bartek!
Dostał, dostał!
Dostał ten coś! Dwójka, Bartek, dwójka, twoja go... Daj, Bartek, od środka, od środka, zrywaj! Ej, dostał, dostał, Bartek!
Tak, dostał, dostał, tak.
Bartek! Dwójka, dwójka, Bartek, dwójka!
Kolano teraz, kolano na Bij to, Bartek.
Twoje ojce, ej!
Tak.
Dawaj, dalej, odczuj to, Bartek!
Ekstra.
Bartek!
Kurwa, i jeszcze walczę.
Góra, dół, góra, dół na poziomach, Bartek, na poziomach pracujemy, góra, dół!
Prawy na dół, lewy na górę.
Tak jest, pomykać, dalej, dalej, dalej!
Zrób to.
Tak jest, dalej!
Tak.
Bardzo ładnie, Bartek!
Tak.
Nie, Bartek, obróć! Bartek! Idziesz, nogi to!
Ba- ruszaj się teraz.
Pracuj! No, ręce od środka!
On już dostał za dużo.
Od środka! Bartek, od środka! Nie odwracaj się, lewą przykładaj, lewą przykładaj! Do narożnika!
Obróć, prawa ręka nad jego głową przechodzi i obracasz się. Lewa ręka na jego łokieć.
Bartek!
Lewa ręka na jego łokieć.
Tak, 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 tak!
Do narożnika.
Narożnik! Tak! Tak!
Wstawaj.
Nie ściągaj, uwaga, lewo!
Wstawaj, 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 wstawaj.
Nie daj się wciągnąć! Tak!
Rzucaj go. Trzymaj jedną rękę, trzymaj, trzymaj tutaj tą jego ręką, a prawą łokieć na kolczyk, łokieć na kolczyk.
Bartek!
Trzymaj, trzymaj tą rękę, tą rękę, tą rękę, trzymaj, trzymaj ją. Teraz cierpliwy musisz być. Tak. Kolano od razu!
Bartek! Bartek! Kolano!
Zrywaj ten klicz! Prawe kolano na udo!
Zrywaj, zrywaj! Zrywaj, Bartek!
Łokieć!
Bartek, zer, obróć i zerwij!
Bartek, spokój, myśl! Myśl! On już się nie chce bić w tej stójce! Prawy łok, prawa ręka pod jego łokieć!
Prawa ręka, wsadź prawą, wsadź prawą rękę, Bartek!
Prawa ręka pod jego łokieć i zrywasz!
Tak, i obróć!
Tak! Obróć! I już!
Chodź, chodź, teraz!
Tak! Teraz, teraz!
Pracujemy na poziomach znowu! Bartek! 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 Na poziomach! Nie chodź, spokojnie! Bez żadnego pies! Ruszaj się, kurwa, akcja i ruszamy się, tak! Nie same myśli, prawo wysuń, prawo wysuń! Bartek! Ej! Sierp po prawy, po prawym na dole, po prawym na dole!
Bartek!
Pracuj, Bartek! On odczuwa te ciosy, prawo! No, Bartek!
Bartek, nie łokieć bij, jak wchodzi w ciebie! Łokieć!
Ej, trafiłeś, trafiłeś!
Minuta, minuta! Bartek, zostaw!
Bartek, minuta, wygrywasz tą rundę!
Minuta! Ręce, ręce!
Minuta!
Prawą wysuń!
Łokieć jak wchodzi!
Łokieć!
Trzymaj to, wygrana runda jest nasza! Trzymaj to!
Pod rękę, nie daj się pod rękę!
Pod łokieć lewą rękę włóż! Pod łokieć!
Zaciąg rękę!
Włóż mu lewą rękę pod łokieć i wyciągasz go wtedy!
Do góry pozycję, do góry jego!
Głębiej lewa ręka wchodzi, głębiej! Teraz już nic nie zrobi!
trzydzieści sekund, Bartek!
Tak! Obniż pozycję, nie stój na prostych nogach. Już nic nie zrobi, jest nasza runda. Jest nasza runda.
Nie daj się wyciąć, nie daj się wyciąć od drugiej strony!
Lewa ręka, lewa ręka pod łokieć. Tak, głębiej włóż ją, włóż ją głęboko i już się nic nie dzieje.
piętnaście sekund, Bartek!
Lewy, lewe kolano teraz. Do, nie kop prawego kolana, lewe na udo.
dziesięć sekund.
On już ma tak. Tylko to, le, postaw prawą nogę, postaw mu prawą, szerzej nogi. Tak, zobacz, co się dzieje.
O, noga, ręka, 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 lewa! Lewa ręka! Bioderka, bioderka, bioderka! Prawa wysunięta, prawa wysunięta, pracuje się, upolujemy to, upolujemy to! Hop, hop! Tak jest, nie wpadaj tą drugą nogą, zostaw!
Spokojnie, chodź!
Pamiętaj, bliska wchodzi w klik, masz łokieć, masz łokieć! Ej! I na dół, został!
Dostał, dostał! Bartek, ale ruch, nie!
Bartek!
Nie poluj jeszcze raz, ruch!
Ej! Poluj, pracuj, Bartek!
Ruch, on ci się otwiera cały czas!
Nie otwiera ręka!
Do narożnika!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie!
Bartek, postaw nogę na macie mocno! Nogę na macie postaw!
Głębiej!
Do narożnika!
Narożnik, Bartek!
Tak, zerwałeś!
Odwrót!
Obróć!
Odwrót!
Kolano!
I głowa do głowy! Pod brodę!
Głowa pod głowę!
Bartek, głowa nisko, obniż pozycję!
Bartek, głowa pod głowę!
Na brodę! Pod głowę!
Zrywaj to! Nie męcz niczego!
Nie męcz, Bartek!
Po co?
Bartek! Bartek!
Bartek, nie męcz tego!
Minuta poszła!
Nie męcz! Głowa pod brodę!
Głowa! Głowa niżej! Obniż pozycję na nogę!
Kolana na uda! Kolana na uda!
Pizgaj tego kolana, pizgaj!
Z boku! Z boku kolana!
Głowa! Bartek, głowa! I wciskaj tą głową!
Z boku kolana!
Wciskaj! Masz prawą rękę! Okrężne kolana, Bartek!
Kolano okrężne na udo!
Okrężne kolano! Bartek, głowa!
Głowa!
Głowa! Głowa do głowy!
Głowa pod brodę!
Tak jest!
Kolano lewe!
Staraj się! Tak jest!
Tak!
Pracuj nad tym! Nie obalaj! Nie idź na dół!
Bartek, trzy i pół minuty do końca!
Głowa! Głowa! Obniż tą pozycję!
Wygrywamy! Tak!
Bartek, głowa!
Tak!
Głowa!
Pięknie, głowa, pracuj głową!
Bartek, głowa! Głowa, Bartek!
Idź w lewo lekko!
Bartek, głowa!
Bartek, w lewo idź!
Brawo! Głowa!
Lewo, lewo, głowa.
Bartek, głowa! Bartek, głowa!
Kolano prawe!
Głowa do głowy!
Prawe kolano!
Niżej! Bartek, zejdź niżej na nogach i głowę prosto do niego, pod brodę!
Trzy minuty! Trzy minuty do końca walki, Bartek!
Tak jest! Kolano!
Kolana!
Kolano! Tak!
On ma dosyć już, tak?
Bartek, głowa!
Dobra, jedziemy, puść go!
Od środka!
Bartek, puszczaj go, jak on chce zerwać!
Głowa! Głowa, Bartek! Do niego, do brody!
Głowa!
I kolano!
On jest... Głowa, Bartek, głowa!
Kolano! Tak jest! Dociskaj tą głową!
Bartek, zrywaj ten klincz, kur! Zerwij mi ten klincz!
Tak jest!
Pół rundy!
Bartek, głowa do głowy! Przebieramy na twarz i zrywamy!
Nie przewracaj!
I zrywamy! Głowa wyżej! Głowa do głowy! Na brodę!
Głowę pod brodę trzymaj i kasuj kolanami!
Bartek, głowa do głowy! Tak jest! I uciekamy stąd, robimy stójkę! Ba Bartek! Bartek! Bartek, zrywaj to, idziemy do stójki!
Nie pchaj się!
Zerwij to!
Nie pchaj się w niego!
Nie pchaj! Nie pchaj!
Zerwij to, jak on chce zerwać! Dwie minuty, Bartek!
Puść i zerwij! Bartek, zerwij środkami!
Kolano prawe! Prawe kolano!
Tak jest! Całe udo obite!
Jeszcze raz! Lewe kolano na korpus!
Daj!
Lewe kolano na korpus!
Prawe, prawe kolano teraz! Bartek, prawe! Zrywaj, głowa! Głowa! Bartek, głowa! Głowa, Bartek!
Bartek, głowa pod brodę! Góra broda! Głowa pod brodę!
Głowa, Bartek!
Półtorej minuty!
Bartek, głowa pod brodę!
Półtorej minuty!
Głowa pod brodę! Tak jest! Lewą ręką uderzaj! Uderzaj sobie, jak tak wystawiasz!
Lewy łokieć!
Jeszcze raz! Pod brodę!
Głowa!
Pod brodę!
Pracuj tą głową!
Pod brodę, Bartek! Pod brodę! Bo jeszcze niżej!
Bartek, głowa pod brodę!
Jeszcze niżej!
Głowa pod brodę! Bartek, minuta, wygraliśmy!
Bartek!
Koncentracja, nie pchaj się w niego!
Ręce od środka!
Nie pchaj się!
Od środka! Do narożnika! Przełóż lewą rękę!
Przełóż lewą rękę nad jedną ręką!
Lewa ręka przekładamy pod nogą!
Przełóż!
Na
Prawa ręka wyklucza!
Tak jest!
Wykluczaj, tak!
Odwrót minuta! Sekund, Bartek! Odwracamy to!
Bartek, czterdzieści pięć sekund!
Odwróć tak! Głowa! Głowa do niego!
Wygrałeś walkę!
Bartek, głowa do niego!
Pracuj głową!
Bartek, głowa!
czterdzieści pięć sekund!
czterdzieści sekund! Bartek, głowa! I lewa ręka! Głowa! Bartek! Bartek!
Bartek! Pół minuty, kura!
Głowa!
Wygraliśmy! Czujnie cały czas do końca, ma dosyć!
Do głowy! Broda! Broda!
Głowa pod brodę!
Broda!
Tak! Prawe kolano, tak! Głowa pod brodę!
dwadzieścia pięć! Broda! Góra, głowę pod brodę! Jeszcze!
Tak! On ma dosyć!
Pracuj głową!
Cały czas to samo!
dwadzieścia sekund! dwadzieścia sekund, Bartek! Głowa z drugiej strony! Głowa z drugiej strony!
Głowa pod brodę!
Zapracuj głową!
Głową!
pięć sekund!
dziesięć sekund!
dziesięć sekund!
Wygraliśmy, dawaj! Cały czas to samo!
Bartek, pracuj!
Samym!
Lecimy!
Ekstra!
Bartek, zrywaj to i pokaż, kurwa, co kurwa potrafi, dawaj! No dawaj!
Wygrywa.